To nie są dziwadła z cyrku. To ojcowie, matki i artyści żyjący z cechami fizycznymi, które wasz mózg może mieć trudność zaakceptować. To rekordy, które rzucają wyzwanie ludzkiej anatomii. Historie oscylujące między chwałą a tragedią. Oto siedem osób z najbardziej ekstremalnymi częściami ciała na świecie. Numer siedem. Artysta różowej wstążki, Kalifornia. Wyobraźcie sobie życie, w którym każda interakcja społeczna zaczyna się od wizualnego szoku. Nick Stoeberl w momencie, gdy otwiera usta, nie przypomina nikogo innego. Z językiem mierzącym dziesięć przecinek jeden centymetra, prawie cztery cale, od czubka do zamkniętej wargi, dzierży absolutny rekord świata. Ale Nick to nie tylko medyczna ciekawostka. Przekształcił tę osobliwość w rewolucyjne narzędzie artystyczne. Maluje. Tak, dobrze słyszeliście. Używa swojego języka jako żywego pędzla, owiniętego w folię spożywczą, by tworzyć oszałamiające płótna. To, co w szkole mogło być źródłem okrutnych drwin, stało się jego znakiem rozpoznawczym, sposobem na życie i rdzeniem jego tożsamości. Za humorem i żartami o tym, że po posiłku nigdy nie potrzebuje serwetki, kryje się potężna historia samoakceptacji. Nick dosłownie posmakował sławy w sposób, w jaki nikt przed nim się nie odważył. Stał się gwiazdą mediów społecznościowych, udowadniając, że odmienność może być siłą twórczą. Dziś podróżuje po świecie, biorąc udział w pokazach i konwentach, inspirując tysiące ludzi do zaakceptowania swoich fizycznych dziwactw zamiast ich ukrywania. Numer sześć. Duma Artvin. Udajemy się do Turcji, do miasta Artvin. Tu mieszkał człowiek, który nosił swoją twarz niczym herb, Mehmet Ozurek. Jego nos mierzył osiem przecinek osiem centymetra. To majestatyczna konstrukcja z kości i chrząstki. Wyobraźcie sobie rozmiar karty do gry umieszczonej pionowo na waszej twarzy. Dla wielu byłoby to powodem niszczących kompleksów i chęci ukrycia się przed światem. Dla Mehmeta było to boskie błogosławieństwo. Twierdził, że czuje zapachy, których nikt inny nie dostrzega, jakby posiadał węchową supermoc. Potrafił wykryć deszcz na długo przed jego nadejściem i rozpoznać przyprawy z niewiarygodnych odległości. Jego historia to opowieść o absolutnym harcie ducha i zaraźliwej joie de vivre. Mehmet nigdy się nie ukrywał.
Przeciwnie, celebrował swoją unikalność z przelewającą się dumą. Uczestniczył w ceremoniach bicia rekordów, pozował fotoreporterom z promiennym uśmiechem i udzielał wywiadów, w których z humorem opowiadał o tym, jak jego nos stał się sławny na całym świecie. Zmarł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pozostawiając fundamentalną lekcję. Brzydota lub piękno to pojęcia czysto subiektywne, skonstruowane społecznie. Numer pięć. Marsz gigantów. Wyobraźcie sobie, że macie jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć metra wzrostu, ale przy całkowicie surrealistycznych proporcjach. jeden przecinek trzydzieści dwa metra, z tego to same nogi. To codzienna rzeczywistość Swietłany Pankratowej, byłej rosyjskiej koszykarki, która stała się żywą legendą. Jej nogi są dłuższe niż całkowity wzrost najniższego człowieka świata, He Pingpinga, z którym pozowała do kultowego już zdjęcia. Kontrast między tymi dwoma ekstremami ludzkiej anatomii obiegł glob, symbolizując niesamowitą różnorodność naszego gatunku. Ale za blichtrem rekordów i błyskami fleszy kryje się permanentna walka logistyczna. Samoloty to koszmar. Nie da się złożyć jej nóg w wyznaczonej przestrzeni. Samochody stają się narzędziami tortur podczas długich podróży. Znalezienie ubrań w jej rozmiarze to misja niemożliwa. Świat po prostu nie jest zbudowany dla niej. Swietłana musiała opracować codzienne strategie, o których nikt inny nie musi myśleć. Sprawdzanie, czy stoliki w restauracjach mają dość miejsca na nogi, czy zamawianie łóżek na wymiar. Wciela w siebie naturalną elegancję, ale także głęboką samotność tych, którzy nigdy nie mogą pozostać niezauważeni. Numer cztery. Szczęka niemożliwego. Ostrzeżenie. Poniższe opisy mogą poważnie skonsternować wasz mózg. Francisco Domingo Joaquim, pochodzący z Angoli, posiada najszersze usta, jakie kiedykolwiek odnotowano. Maksymalne rozwarcie to aż siedemnaście centymetrów. To nie jest tylko abstrakcyjna liczba. To wystarczająco szeroko, by zmieścić całą puszkę napoju poziomo. Talerz deserowy mógłby dosłownie zniknąć w jego ustach. Przezwany angolską szczęką zachwytu, Francisco zamienił rzadką anomalię tkanki łącznej w wiralową sensację na YouTube na długo przed tym, jak oficjalnie odkryła go Księga Rekordów Guinnessa. Z medycznego punktu widzenia mamy tu do czynienia z absolutnie fascynującą elastycznością mięśni. To ludzka twarz posunięta do absolutnego punktu krytycznego bez pękania.
Francisco może rozciągać usta, aż uformują niemal idealny prostokąt, angażując mięśnie i więzadła, których większość z nas nigdy nie używa w pełnym zakresie. Nie ma bólu ani dyskomfortu, tylko naturalna elastyczność, która rzuca wyzwanie konwencjonalnej anatomii. Francisco jest prostym człowiekiem, który dzięki swojej unikalnej zdolności znalazł sposób na utrzymanie rodziny i zdobycie światowej sławy. Numer trzy. Człowiek z papieru. Gdybyście teraz uszczypnęli swoją skórę, natychmiast wróciłaby na miejsce dzięki naturalnej elastyczności kolagenu. Ale nie u Gary'ego Turnera. Z powodu zespołu Ehlersa-Danlosa, rzadkiej wady genetycznej wpływającej na produkcję kolagenu, jego skóra praktycznie nie ma normalnej granicy elastyczności. Może naciągnąć skórę na szyi tak, by stworzyć imponujący golf, rozciągnąć brzuch, tworząc płaską powierzchnię tu niczym stół, lub wykręcać twarz w sposób, który zdaje się przeczyć prawom biologii. Wizualnie jest to oszałamiające, niemal surrealistyczne, jakby oglądało się postać z kreskówki ożywioną w rzeczywistości. Ale za śmiechem zafascynowanej publiczności kryje się poważny stan medyczny. Zespół Ehlersa-Danlosa powoduje chroniczny ból stawów i kruchość naczyń krwionośnych. Gary podjął świadomą decyzję śmiać się ze swojej przypadłości, zamiast nad nią płakać. Przekształcił potencjalnie niepełnosprawność w siłę sceniczną i źródło dochodu w słynnym Circus of Horrors. Dziś jest inspiracją dla innych chorych, udowadniając, że można żyć pełnią życia mimo ogromnych wyzwań. Numer dwa. Ciężar spojrzenia. Historia Annie Hawkins Turner, znanej zawodowo jako Norma Stitz, to opowieść o fizycznym i emocjonalnym ciężarze, o intensywności trudnej do wyobrażenia. Dzierży rekord świata w kategorii największych naturalnych piersi. Obwód w biuście wynosi sto siedemdziesiąt siedem centymetrów, a ich łączna waga to prawie pięćdziesiąt kilogramów. To absolutnie nie jest wynik operacji plastycznej. To gigantomastia, rzadka choroba, która zaczęła się, gdy miała zaledwie dziewięć lat. Wyobraźcie sobie noszenie na klatce piersiowej równowartości dziesięcioletniego dziecka każdego dnia, o każdej godzinie, w każdej minucie. Ból pleców jest permanentny i chroniczny. Ale gorszy od bólu fizycznego jest wzrok innych. Ciągłe wpatrywanie się nieznajomych, molestowanie na ulicach i dehumanizująca fetyszyzacja jej ciała. Annie musiała zbudować psychiczną skorupę tak silną, jak mięśnie pleców wspierające ten codzienny ciężar.
Wybrała odzyskanie kontroli nad swoim wizerunkiem poprzez pracę w branży rozrywkowej dla dorosłych. To kontrowersyjna decyzja, która jednak pozwoliła jej zamienić uprzedmiotowienie w finansową niezależność. Numer jeden. Tragedia damy o paznokciach. Kończymy najbardziej uderzającą wizualnie, ale i najgłębiej tragiczną historią. Lee Redmond przestała obcinać paznokcie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Przez trzy pełne dekady rosły nieprzerwanie, aż osiągnęły oszałamiającą łączną długość osiem przecinek sześćdziesiąt pięć metra. To nie był po prostu rekord. To było jej osobiste dzieło sztuki, jej psychologiczna bariera ochronna, jej tożsamość. Codziennie pielęgnowała je ciepłą oliwą z oliwek, polerowała jak drogocenne klejnoty i chroniła z matczyną czujnością. A potem przyszła tragedia. Luty dwa tysiące dziewiątego roku, gwałtowny wypadek samochodowy na drodze w Nevadzie. Pojazd dachował kilka razy. Lee cudem przeżyła, ale jej paznokcie, dzieło życia, natychmiast roztrzaskały się na zimnym asfalcie. Straciłam część siebie, powiedziała w poruszającym wywiadzie kilka tygodni później. To nie jest tylko historia o długich paznokciach. To historia o głębokiej, trzewnej żałobie po wyjątkowości, która definiowała całe jej istnienie. Lee zachowała fragmenty w plastikowych torebkach, bolesne relikwie dawnej chwały. Te siedem historii przypomina nam o fundamentalnej prawdzie. Istota ludzka jest nieskończenie różnorodna. Czy to przez genetykę, chorobę, czy osobisty wybór, nasza fizyczna powłoka opowiada naszą unikalną historię. Za każdym rekordem zawsze kryje się bijące serce. Która historia poruszyła Was najbardziej? Podzielcie się tym w komentarzach. Aby odkryć więcej niezwykłych losów, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia wkrótce.